Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, witam serdecznie. Moim i Państwa gościem jest Marzena Podzińska, burmistrzyni Pyrzyc.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
I zaczniemy od tematu, który najbardziej chyba teraz w Pyrzycach i regionie rozgrzewa emocje, czyli remont szkoły w Mielęcinie. Pan Rafał na naszym Facebooku pytał, jak to możliwe, że było szesnaście przetargów na remont szkoły w Mielęcinie i czy podczas ostatniego przetargu, w którym doszło dofinansowanie z W F O S U, z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, urzędnicy dzwonili do firm, które były wcześniej zainteresowane, czy po prostu wrzucili przetarg na B I P i koniec.
Odpowiem jakby od początku, dlaczego szesnaście przetargów. Ten temat remontu szkoły w Mielęcinie to jest temat, który rozpoczęliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku i zostały pozyskane pierwsze środki z Regionalnego Programu Operacyjnego.
Mhm.
To było zadanie Zaprojektuj, Wybuduj, tak żeby zmodernizować te najważniejsze, czyli naj, elementy, które zapewniają bezpieczeństwo w szkole. Na jedenaście ogłoszonych przetargów nikt się nie zgłosił. Pojawiały się firmy, oglądały budynek, interesowały się, ale nie składały nam oferty, więc ogłaszaliśmy te przetargi, bo byliśmy związani też oczywiście czasem w związku z pozyskanymi środkami finansowymi. Nawet wydłużaliśmy ten termin w Urzędzie Marszałkowskim, no ale oczywiście czas się skończył, nie mogliśmy już wydłużyć terminu, pieniądze musieliśmy oddać, a wykonawcy nie było.
Mhm.
I głównym takim problemem, który wtedy się pojawiał wśród tych wykonawców, którzy się pojawiali, no, że jest to zabytek, bo jest to dziewiętnastowieczny pałacyk i że nie ma dokumentacji, a zadanie zaprojektuj, wybuduj, trzeba to uzgadniać z konserwatorem, to są trudne tematy. W związku z tym podjęłam następną decyzję, żebyśmy wykonali taką dokumentację jako gmina.
Ale to wszystko działo się jakby z boku, w tym czasie dzieciaki chodziły tam do szkoły.
Tak, to się dzia-, tak. Cały czas chodziły do szkoły, wtedy chodziły do szkoły. Zadań, dokumentacja została wykonana przez gminę, zadanie jakby uzgodniona z konserwatorem. Pojawiły się nowe możliwości, pozyskaliśmy środki z Polskiego Ładu. I tutaj Polski Ład ma też, też swoje oczywiście kryteria, terminy ogłoszenia przetargów. Rozpoczęliśmy ogłaszanie przetargów i takich przetargów zostało ogłoszonych pięć, stąd szesnaście, czyli liczymy te jedenaście wtedy i teraz pięć ogłoszonych w ostatnim czasie.
Mhm. I to było wysokie dofinansowanie, bo z tego co pamiętam, to w Radiu Szczecin informowaliśmy, że dziewięćdziesięcioośmioprocentowe, tak, z programu inwestycji strategicznych dla obszarów popegeerowskich, to to?
My dostaliśmy kwotę trzy miliony sto wtedy, ale te pieniądze były za małe dla wykonawców, bo jednak kwoty, które otrzymywaliśmy w przetargach, były wyższe.
Mhm.
I tych przetargów ogłosiliśmy pięć. Na początku było po czterech zainteresowanych wykonawców, w przedostatnim przetargu dwóch, w ostatnim był już tylko jeden. Cena była i tak większa niż nasza zaplanow- nasze zaplanowane środki. W związku z tym rozmawialiśmy z tym ostatnim już wykonawcą, który złożył ofertę, czy zwiąże się z nami z ofertą i będzie czekał, a my będziemy szukali tych środków, żeby to zadanie zrealizować, bo wiedzieliśmy, że ten czas mija.
Mhm.
Tak, zgodził się, wyraził zgodę, że jak najbardziej będzie czekał, będzie, nie mam, nie mam się czego obawiać.
I to był dla pani impuls, żeby dzieci od września nie chodziły już do tej szkoły, tak?
Yy, tak, i jeszcze, znaczy może jeszcze wtedy, jak nie wiedziałam jeszcze, czy pozyskam wszystkie pieniądze, bo ja byłam związana najpierw przez trzydzieści dni, później mamy te sześćdziesiąt dni, bo tak mówi nam ustawa o zamówieniach publicznych.
Mhm.
I jak już byłam po rozmowach w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska, bo tam też musieliśmy złożyć wniosek, tam też musieliśmy wykonać audyt, no bardzo wiele dokumentów, które trzeba było też e, przygotować, żeby te pieniądze pozyskać, bo to nie jest tak, że z, z, od ręki się je otrzymuje. I znaleźliśmy także środki własne. Poinformowaliśmy wykonawcę, że takie pieniądze już się, o, o takie pieniądze się ubiegamy. Dzieci już jakby od września miały rozpocząć naukę w, w szkole w Mielęcinie, ale wiedząc już o tym, że mamy promesę, że ta promesa będzie, że mamy te środki, będziemy mieli te środki własne i będziemy zadanie wprowadzali do budżetu, będzie to wrzesień, październik, więc tak liczyliśmy, że podpiszemy umowę, że może to być koniec września, może to być początek października. W związku z tym decyzja była taka, że trzeba dzieci przenieść do innych placówek, no bo nie mogą być w trakcie tak dużego remontu, gdzie jest do wykonania praktycznie wszystko, jeżeli chodzi o energię elektryczną, dach, okna i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Więc znaleźliśmy miejsca w dwóch naszych szkołach w Pyrzycach. Poinformowaliśmy kuratora, że taka decyzja jest, czyli dzieci od jeden do trzy idą do szkoły podstawowej przy ulicy Poznańskiej, dzieci od klasy cztery do osiem idą do szkoły przy ulicy Rejtana. Poinformowaliśmy, taką zgodę otrzymaliśmy do końca lutego, bo no liczyliśmy, że, że, że to się zadzieje. Też nie wiedzieliśmy, czy ten remont się skończy dłużej. Jeżeli byłoby coś dłużej się przeciągnęło, mieliśmy informować kuratora, co dalej.
Mhm.
Ale jakby miało to dotyczyć tego roku szkolnego całego.
Ale remont nie ruszył.
No i oczywiście pod ko- jak już byliśmy gotowi, chcieliśmy umówić się z wykonawcą. Dzieci już były w tych placówkach, umówiliśmy się z wykonawcą na wykonanie tego, na podpisanie umowy i żeby już mógł wejść na teren budowy, który był czysty, przygotowany. Wykonawca nam w grudniu złożył, odwlekał podpisanie umowy, przyjeżdżał na miejsce, szukał różnych jakichś tam pytań, które, w których nie zadawał w ogóle przy specyfikacji.
Dziury w całym?
Dokładnie. No i oczywiście złożył nam ostateczną decyzję, że rezygnuje z podpisania umowy w związku z niedoszacowaniem zadania, czyli że on nie doszacował swojej oferty.
Będzie pani szła z wykonawcą do sądu?
Tak, tak, już nasi prawnicy przygotowują takie pismo. Najpierw będziemy chcieli się porozumieć, bo chcemy odszkodowania w związku z tym, że straciliśmy dofinansowanie.
No ale także są to koszty poniesione i przez, przez nas, przez rodziców, dzieci. No, no ca-, cała ta sytuacja, która powoduje dzisiaj wielkie emocje, dlatego że dzisiaj jesteśmy w sytuacji bardzo trudnej, takiej, że musimy podjąć decyzję, co dalej. I od razu po tym, jak wiedziałam, co się zadziało, poprosiłam radnych o spotkanie, poprosiłam Radę Rodziców, powiedziałam, że jest taka sytuacja. Pomimo że jeszcze prosiłam tego wykonawcę do końca, żeby jednak zmienił zdanie, żeby się zastanowił, chociaż już prawnicy mówili o tym, że tu już, to, to, to już trzeba unieważniać, bo tutaj są zamówienia publiczne, jest oczywiście prezes zamówień, gdzie trzeba już taką informację podać.
Mhm.
No ale liczyłam na to, że jeszcze uda nam się dojść do, do porozumienia, jednak tak się nie stało. Po już tych wszystkich spotkaniach powiedziałam, że spotkam się z rodzicami, żeby każdemu z rodziców, wszystkimi rodzicami uczniów, którzy chodzą do tej szkoły, przekazać, żebyśmy usiedli też merytorycznie, zastanowili się, co dalej, czy robimy w etapach, bo trzeba dać szansę jeszcze tej szkole i byłam tą osobą, która to mówiła, mówiła to radnym, jak również mówiłam to i Radzie Rodziców i na spotkaniu chciałam, żebyśmy wypracowali, że idziemy w etapach, czyli to będzie trwało, nie wiem, rok, dwa, trzy, czy czekamy na jakiś duży projekt, który się pojawi.
Mhm. Ale to nie jest tak, że po feriach dzieci wracają do szkoły w Mielęcinie.
Nie jest, bo nie mogą wrócić.
Mhm.
Dlatego, że pierwsze co też poleciłam dyrektorowi wykonanie, bo szkoła jednak była zamknięta, nie funkcjonowała. Okazało się, że jeszcze popsuł nam się piec w tym tygodniu, kiedy zaraz po świętach, kiedy dowiedzieliśmy się, że, że też wykonawca odmówił. Więc jakby wszystko no tak działo się przeciwko tym, temu, żeby cokolwiek w tej szkole mogło się zadziać.
Mhm.
Więc y, oczywiście dyrektor wykonał te wszystkie, czekaliśmy, aż będziemy mieli wszystkie opinie P P O S y, i y, pięcioletnie te badanie techniczne. No i także jestem już w kontakcie z inspektorem nadzoru budowlanego, który to ocenia teraz, bo no, chodzi oczywiście przede wszystkim o bezpieczeństwo dzieci, a tam najgorszym problemem jest instalacja elektryczna. Ja nie mogę dopuścić do tego, że dzieci wejdą po tak długim niebyciu i dojdzie do jakiegoś pożaru i przede wszystkim bezpieczeństwo zdrowia życia dzieci jest najważniejsze.
Mhm.
A tutaj jednak naukę w szkole mają zapewnioną do końca tego roku szkolnego. I rozmawiając również z kuratorem, bo takie spotkanie też odbyłam, co dalej, jeżeli uzgodnimy z rodzicami, co dalej, czy robimy to w etapach, a jeżeli nie zdążymy, nawet robiąc tą energię elektryczną, czy takie te jakby działania, które pozwolą dzieciom wrócić, a dalej będziemy to robić, to czy jakby nam się przedłużyło to o miesiąc, dwa, rozpocznie się nowy rok szkolny, to, to czy dalej będzie to na zasadzie zarządzenia pisma, czy jesteśmy zobowiązani do czegoś innego.
Mhm.
No i oczywiście otrzymaliśmy informację, że tu musi być podjęta uchwała już, uchwała o przekształceniu związana ze zmianą siedziby szkoły, bo jakby jest nowy nabór do, na nowy rok szkolny.
Mhm.
No i to spotkanie, które było zaplanowane na dwudziestego czwartego, to był piątek, Było po to, żebym przekazała rodzicom, taka uchwała też została przygotowana. Ja też miałam dzień, dwa na przygotowanie tej uchwały, bo też to wszystko działo się szybko i chciałam, żeby i radni dostali w terminie, ale także, żeby rodzice na tym spotkaniu już wiedzieli, że taka uchwała jest. Ja chciałam im tą uchwałę przedstawić, dlaczego jest taka uchwała, żeby nie bali się tego, że to będzie uchwała o zamknięciu, bo to w ogóle nie ma nic wspólnego z likwidacją szkoły.
Czyli jak to będzie teraz wyglądało? Ma być ten remont w, w etapach, czy...
Tak, i w koniec końców cieszę się, że pomimo tak burzliwego spotkania, bo to spotkanie było burzliwe bardzo, emocje, ja rodziców w pełni rozumiem, bo no boją się oczywiście, że, że, że tutaj jest jakiś tam podtekst, że my tych dzieci nie będziemy tak dążyli do tego, żeby nie robić tego remontu.
Mhm.
Więc na końcu tego spotkania doszliśmy do porozumienia, bo cały czas o tym mówiłam, że po to się spotkaliśmy. Czy idziemy w etapach, czy czekamy. Jeżeli idziemy w etapach, to my już powoli będziemy się do tego przygotowywać. Rozpoczniemy od tych najważniejszych rzeczy, tak żeby móc jak najszybciej te dzieci po prostu, jak się uda, to od września wpuścić. Jeżeli nie, no to w jakimś tym okresie jak najszybszym.
Mhm.
Ale ta uchwała musi być, no bo to stanowi dla nas bezpieczeństwo i dla rodziców bezpieczeństwo zapisania też dzieci do szkoły, czyli zgłoszenia tego adresu.
Ale macie już wykonawcę?
Nie mamy wykonawcy, dopiero to zadanie będziemy wprowadzać, w, dlatego wiemy, że te terminy są długie, no bo to, to się wydarzyło teraz.
Mhm.
Więc we wrześniu, w, przepraszam, w, w marcu.
Ale zaraz luty, a pani wierzy, że we wrześniu, październiku uczniowie wrócą do tej szkoły.
Ja bardzo wierzę, bo chciałabym, żeby tak się stało, dlatego że w marcu wprowadzamy zadanie na tą instalację elektryczną, na piec i oczywiście to, to, tą całą instalację związaną z ciepłem.
Mhm.
Tak jak rozmawiałam z panią inspektor nadzoru, jeżeli to pozwoli na to, że pani inspektor powie, dobrze, dzieci wchodzą, a po kolei to, co zabezpieczyliście, dzieci mogą się uczyć, a po kolei sobie robimy powoli te zadania, kiedy dzieci są w szkole lub przez okres wakacji i ferii, to, to będzie to możliwe. I w tym kierunku idę i, i tak chcemy zrobić. I do tego się przygotowujemy i o tym wiedzą rodzice. No ale ta uchwała, która jest uchwałą dzisiaj intencyjną, bo ona musi być, czyli musimy mieć ten czas, bo co będzie gdy?
Mhm.
Żebyśmy nie byli w sytuacji zawieszenia, że będzie miesiąc wrzesień, no a my na przykład będziemy mogli wejść od października do szkoły albo od listopada. I co wtedy, żeby nie było sytuacji, że szkoła będzie w zawieszeniu i nie będą mogli tam wrócić. Z powodów no, oświatowych, których ja nie wymyśliłam, ani nie mam na nie wpływu.
Mhm.
Ja po prostu muszę wykonać zalecenia kuratora. I taką uchwałę przygotowaliśmy. To jest uchwała intencyjna o zamiarze, bo tą uchwałę taką, gdyby doszło do już faktycznie zmiany tej siedziby szkoły, gdybyśmy wiedzieli, że ten remont jest przedłużony o miesiąc czy dwa, to podejmuje się wtedy tą uchwałę taką konkretną. Więc nie ma likwidacji szkoły. Nie ma. Jesteśmy w, w trakcie przygotowywania zadania i dzielenia tego remontu na takie części, tak żeby dzieci mogły wrócić do szkoły.
Jeden temat zdominował nam całą antenę Radia Szczecin. Tematów do pani burmistrz Pyrzyc mam jeszcze wiele i pytań wiele, ale te już poza anteną na radio szczecin kropka p l, na naszym radiowym Facebooku i na aplikacji Radio Szczecin.
To jeszcze kończąc, ale już bardzo krótko, to wszystko, co się dzieje, no to woda na młyn dla pani politycznych przeciwników.
Tak, tak. To jest i to jest właśnie najgorsze w tym, że emocje rodziców są w pełni zrozumiałe i tutaj trudno się dziwić, ale te emocje są podkręcane jeszcze osobami, które jakby no, są zadowolone z tego, że coś jednak nie wyszło. I tutaj na tym można ten kapitał polityczny zbić i można tutaj pokazywać, że no proszę bardzo, pani burmistrz tutaj jedno mówiła, nie, nie, co innego robi, a tak naprawdę nie jest to zależne ode mnie, bo ja nie mam sobie nic do zarzucenia, zrobiłam wszystko i dalej chcę robić wszystko, żeby szkoła jednak wróciła.
Mhm.
Nigdy moją intencją nie było zamknięcie szkoły w Mielęcinie, ani nie jest. A to, że nie udało się, no tak w życiu też bywa.
Mhm.
Ja też bym się tego nie spodziewała.
Ma pani pełnomocnika do spraw młodzieży i plany współpracy z Północną Izbą Gospodarczą. To będzie między innymi polegało na pomocy w szukaniu praktyk dla młodych ludzi.
Tak, mamy pełnomocnika do spraw młodzieży. To jest osoba, która jest, którą powołałam, tak żeby mieć lepszy kontakt z młodzieżą, czyli te informacje, które gdzieś tam się pojawiają, młodzież wiemy, że mówi, ale nie zawsze to trafia. Jednak urząd to jest takie miejsce trochę zamknięte, tak, znaczy może nie zamknięte przez nas, bo my nie zamykamy urzędu dla młodzieży, ale młodzież jednak w tych urzędach nie czuje się może komfortowo, dobrze, jednak jest, stanowi jakąś tam barierę.
Mhm.
W związku z tym uznałam, że jak będziemy mieli pełnomocnika, czyli osobę, która jest spośród nich, która będzie zbierała te informacje, będzie takim pośrednikiem, będziemy robić takie spotkania, czy nawet konsultować inwestycje te dla młodzieży, czy problemy, które mają, czy jakieś pomysły, no to taka osoba została powołana. I dzisiaj i, i z pełnomocnikiem jest nim Igor Wilczek, jest to uczeń technikum, chłopak, który też działał, działał i w uczniowskim samorządzie, jak również jest w sejmiku samorządowym. I mamy dzisiaj spotkanie też w Północnej Izbie Gospodarczej, za co dziękuję pani prezes za zaproszenie, bo będzie pan wiceminister szkolnictwa wyższego. I chcemy poruszyć temat praktyk dla uczniów szkół właśnie takich zawodowych, także i studentów, bo wiemy, że studenci, ja też mam syna studenta i wiem, że to są problemy, że uczniowie mają problem ze znalezieniem praktyk.
Mhm.
I taki pomysł padł właśnie od Igora, żebyśmy pomyśleli o tym, żeby stworzyć taką platformę, gdzie będzie wymiana informacji, czyli tam będą informacje od uczniów, studentów, którzy poszukują takiej i takiej praktyki, ale także przedsiębiorcy, którzy będą, szukają tych praktykantów, ale nie na zasadzie takiej, że znajduje się oczywiście praktykanta, który później wypełnia pocztę lub chodzi i tak naprawdę nie robi nic, nie uczy się tej pracy, bo oni o tym mówią, że my chcemy się czegoś nauczyć.
Szukają praktykantów. Mhm. Mhm. Koparzy kawę. Mhm.
My nie chcemy być na praktyce tylko po to, żeby no, no robić coś, przynieść, podaj, pozamiataj na, na takiej zasadzie.
Mhm.
Więc chcemy właśnie zachęcić i Północną Izbę Gospodarczą i tutaj rozmawiać z panem wiceministrem, jak również i pana marszałka i wszystkich, żeby pomogli nam utworzyć taką platformę, która, a może będzie to pomysł ogólnopolski, może to będzie działało i najlepiej, gdyby tak się stało, no bo przecież to nie musi być tylko nasze województwo, ale żeby ułatwić tej młodzieży szukanie tych praktyk i takich praktyk, gdzie oni faktycznie będą mogli konstruktywnie zdobyć, wykonać, znaczy zrealizować tą praktykę, ale także mieć przyszłość tego zawodu, a może się przekonają, że to nie jest dla nich też, nie? Ale przedsiębiorca ma też dobrego później pracownika potencjalnego.
Potencjalnego. Powiedzmy sobie o inwestycjach, które wyszły w to pływalnia i stadion. To, to się dzieje.
In, inwestycje, które zakończyliśmy, to były przede wszystkim inwestycje drogowe. Trwa inwestycja remontu stadionu. Tutaj mamy budowę bieżni, modernizację dużej płyty boiska, ogrodzenie, oświetlenie i te wszystkie elementy do lekkiej atletyki. To jest w trakcie. Do zakończenia planujemy na czerwiec. Tutaj mamy też pozyskane środki z Ministerstwa Sportu, jak i również zaangażowane własne. Koszt niby, zadanie nie powinno wyglądać na tak duże, ale koszt to jest dziewięć milionów i tak się <laughs> zastanawiamy, że to tyle kosztuje, no ale jednak.
Mhm.
I teraz pozyskaliśmy również środki, po raz drugi wystąpiliśmy do Ministerstwa Sportu, pozyskaliśmy dziesięć milionów, dostaliśmy już dokumenty, przygotowujemy się do podpisania tej umowy, do wprowadzenia zadania w marcu także tego roku. I chcemy uruchomić, znaczy zadanie jest na zasadzie zaprojektuj, wybuduj, żeby taka pływalnia przy naszej szkole podstawowej, bo to jest istniejąca pływalnia, tylko że ona już jest w takim stanie, że wymaga odbudowy na nowo, ale jest to, jest to, ona jest przyklejona do szkoły, więc no to za chwilę też byśmy musieli ją wyburzyć.
Mhm.
I będzie spełniała swoją funkcję dla dzieci, czyli nauka pływania, ale także otwarta po godzinach i w weekendy dla młodzieży, dla wszystkich mieszkańców.
To miejmy nadzieję z wykonawcą, <laughs> że, że lepiej pójdzie.
I to jest jedyna... Myślę, że tu chyba nie będzie takiego problemu. Znaczy mam nadzieję, że nie będzie takiego problemu.
No tak. Kandydat y, y, obywatelski popierany przez Prawo i Sprawiedliwość Karol Nawrocki był y, nieco ponad tydzień temu w Pyrzycach. Spotkał się z rolnikami, mówił o silnym, nowoczesnym rolnictwie. Pani była na tym spotkaniu?
Nie, dowiedziałam się po spotkaniu, że taki kandydat, pan Nawrocki, był w Pyrzycach i że właśnie o takich sprawach rozmawiał, ale ja na takie spotkanie nie zostałam zaproszona i no, nie mam nic do powiedzenia na ten temat, bo nie wiem, co tam mówił.
Mhm.
To było takie jakieś ciche, mało nagłośnione, więc myślę, że tylko te osoby, które no, gdzieś tam zostały sami swoi.
Sami swoi byli.
Ja, ja też tak uważam, że to nie były osoby, nie było to dla wszystkich spotkanie.
Mhm. A jak pani w ogóle ocenia to, że ci kandydaci teraz w Polskę powiatową ruszyli, nie w duże miasta.
Znaczy, powiem panu, że ja się bardzo cieszę, że jednak kandydaci trafiają do Polski powiatowej, bo tak trzeba, bo trzeba zaczynać od dołu, bo to nie, wyborów nie można wygrywać w Warszawie, w Szczecinie, w Poznaniu i tylko.
Mhm.
Bo to jednak w tych mniejszych miejscowościach, takich jak Pyrzyce, nie wiem, Lipiany, Barlinek, Stargard, małe czy mniej, i czy jeszcze mniejsze, malutkie, malutkie gminy borykają się naprawdę z wielkimi problemami i my samorządowcy mamy bardzo dużo też swoich tematów, ale nasi ludzie mają bardzo wiele pytań i inaczej jest, jak oni mogą zapytać i uzyskają tam odpowiedź, ale też zobaczą tego człowieka, popatrzą na niego, porozmawiają z nim i to jest ważne, żeby wychodzili, żeby byli blisko ludzi, bo to, to się nie da być tylko...
Mhm. Tylko ważne, żeby zaproszenie było przed spotkaniem i otwarte, tak?
Tak, i żeby do, na zaproszenie przyszli i ci zwolennicy, i przeciwnicy, no bo tak to no, na tym polega polityka, tak?
Wszystko wskazuje na to, że to mężczyzna będzie kolejnym prezydentem Polski, patrząc na sondaże.
No, jest kobieta, która startuje, więc
Tak, tak, ale, ale szanse raczej nikłe.
tak, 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 tak.
A w Pyrzycach rządzą same kobiety. Pani jako burmistrzyni, ma pani zastępczynię burmistrza, ma pani skarbniczkę, panią sekretarz.
Sekretarz, tak, tak. Same kobiety.
To celowe działanie, czy tak wyszło?
Nie, nie jest to celowe działanie. Ja też nie wychodzę z założenia, że oczywiście lubię otaczać się też kobietami, ale to nie zawsze też się sprawdza, bo często jest też tak, że kobiety, kiedy są razem, działają, nie zawsze się, bo to, to jest osobowe, to, to liczy się osobowość, cechy charakteru i tak dalej.
Mhm.
Więc to też jakaś tam, jak pojawia się mężczyzna wśród nawet czterech kobiet, jest jeden mężczyzna, zawsze ma trochę inne myślenie, my kobiety może trochę inaczej myślimy, jakoś tam bardziej emocjonalnie, on może trochę na chłodno lub odwrotnie, więc ja myślę, że nie, nie jest to sposób na to, że jak jest kobieta burmistrzem, to musi się otaczać kobietami. To jest przypadek, bo ja miałam też zastępców mężczyzn i wychodzę z założenia, że trzeba dać szansę każdemu i to jednak gdzieś tam się powinno, tak jak w tych parytetach wyborczych, również tutaj też się, a tak teraz się akurat wydarzyło, ale też mam mężczyzn zatrudnionych w urzędzie i też mi się bardzo dobrze z nimi współpracuje, więc nie, nie dyskredytuję tutaj zupełnie mężczyzn, żeby nie było tak to odbierane.
Mhm. To na koniec chciałbym zapytać o Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, jak zagrała w Pyrzycach?
Bardzo dobrze, bardzo głośno, bardzo dobrze i znowu pobiliśmy rekord, co jest bardzo fajne, cieszy nas to ogromnie. Ja sama uczestniczyłam, każdego roku uczestniczę, staram się wspierać, pomagać i tutaj bardzo wielki ukłon do całego sztabu, bo sztabem był zespół szkół numer jeden imienia Noblistów Polskich w Pyrzycach. Tutaj pan Mariusz Cywiński i pani Edyta Sójka wspólnie z uczniami, nauczycielami, całą, całą, całą szkołą, plus współorganizatorzy, my też jako gmina. Ja każdego roku jestem proszona o to, żeby licytować, więc ta chrypka dzisiaj to też jednak, mimo już zawodu, gdzie dużo się mówi, to, to, to też, ale naprawdę jak się widzi to zaangażowanie i to fajne podejście, tą, tą taką fajną atmosferę ludzi, którzy przychodzą i, i każdą złotówkę, tą najmniejszą, licytujemy te, te różne fanty czy tam rzeczy, które są.
Mhm.
Nie, niekoniecznie one są zawsze potrzebne, ale przecież to ten, liczy się cel.
Mhm.
Więc tak, cieszy, cieszy, cieszy nas to bardzo. Ja, ja również, jak mogę, tutaj bardzo serdecznie wszystkim podziękować, szczególnie właśnie osobom, czyli wszystkim, którzy byli w sztabie i wszystkim tym, którzy pomogli, licytującym, wspierającym, każdemu, kto wrzucił złotówkę, bo uważam, że to jest bardzo dobra idea, popieram całym sercem każdego roku, staram się wspierać i finansowo, i także swoją jakąś tutaj działalnością jak najbardziej, tak.
Burmistrzyni Pyrzyc Marzena Podzińska była dzisiaj gościnią rozmowy pod krawatem. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.